Słuchajcie, witam w kolejnym odcinku, w kolejnym nagraniu. Na początku chciałem przeprosić, że dawno nic nie wrzucaliśmy, nie nagrywaliśmy, aczkolwiek mieliśmy trochę perypetii takich zdrowotnych, rodzinnych, no i niestety nie było czasu na nagrywanie, za co bardzo przepraszamy, ale wracamy póki co. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać, mimo że jest mroźny dzień, chcę Wam pokazać i wyjaśnić, dlaczego teraz jest dobry okres na nawożenie borówek gnojem. Zacznijmy od dwóch tematów. Gnój, taki najlepiej bydlęcy, drobiowy jest, od drobiu jest niezbyt, bo jest za silny, trzeba go rozrabiać i tak dalej. Ja polecam bydlęcy. Jeżeli macie dostęp, jak najbardziej. Jeżeli nie, kupcie sobie taki suchy, granulowany, też zda wam egzamin, tak? I teraz tak. Dlaczego teraz, a nie można tego zrobić w październiku, w listopadzie? Dlatego, że zwróćcie uwagę, nasze zimy się troszeczkę poprzesuwały. Ten listopad, połowę grudnia mamy na tyle ciepłe, że jest obawa, że w momencie, kiedy ponawozimy takim obornikiem nasze borówki czy inne rośliny, to one mogą chcieć pod wpływem tych dobroci wystartować do wegetacji, a to nie będzie wskazane, tak? Czyli ja robię to przełom grudnia, stycznia, kiedy przychodzą przymrozki, wtedy wysypuję, będą deszcze, będą śniegi, no i to będzie powodowało, że cała ta dobroć z tego obornika będzie się przedostawała do gleby i jak wiosna przyjdzie, rośliny już będą miały te składniki, słuchajcie, po zwierzęce, że tak powiem, w glebie będą miały z czego tworzyć liście, nowe gałązki, no i oczywiście pyszne owoce. Jak to robimy? Słuchajcie, ja rozgarnąłem, mieliśmy borówki trochę obsypane, a to zaraz Wam też pokażę. Natomiast rozgarnąłem tutaj tą korę. Gnojownik odłożę sobie, słuchajcie, tutaj nasze grabki. Dobrze by było, żeby gnojownik nie był świeżuteńki, tylko taki minimum 3-tygodniowy, żeby on już był rozleżały. Rozsypujemy sobie tutaj po tej glebie. Mniejsze, większe kawałki. Nie ma co się stresować. Tylko żebyście nie zostawili tego w jednym miejscu, tak? To musi być o. Jak większe takie kawałki, za chwilę rozbijecie to grabiami, czy nawet łopatą, czy dziabką, co tam macie. Pamiętajcie znowu, żeby teraz też nie przesadzić z ilością tego, bo można też to poprzenawozić. Worek z korą nam upadł, to nic, zaraz go podniesiemy.
Dobra, teraz tak, odkładamy sobie tą małą łopatkę. Delikatnie sobie rozgarniemy. Pamiętajcie, że im większe macie krzaczki, czy to borówki, czy to drzewa owocowe, czym większe, tym więcej musicie użyć tego nawozu, tak? My tu nie będziemy dawać bardzo dużo, no bo te krzaki są na tyle młode, na tyle małe, że nie potrzebują jeszcze aż tak dużo nawożenia i żeby nie przenawozić, tak? Wiadomo, mniejsza osoba zje mniejszy obiad, a większa osoba zje większy, tak? Tak samo z dziećmi i z nami. <clears throat> Więc w miarę możliwości dopasowujcie to. O, postarajcie się, jak tu nie możecie coś rozgnieść, łopatka. O, i macie już fajnie porozwalane. Dlaczego nie rozsypujemy tylko i wyłącznie w okolicy tej borówki? No dlatego, żeby nie uczyć korzeni, że tylko tu mają jedzenie, że tam dalej też mają. Jak ta ziemia dookoła, oczywiście kwaśna gleba do borówki, będzie dobrze nawieziona, to te korzonki będą sobie penetrować wszędzie po całości w poszukiwaniu dobroci. No i teraz tak obsypaną boróweczkę zasypujemy sobie korą. Dlaczego zasypujemy korą? No dlatego, żeby przede wszystkim ten obornik nie leżał nam na wierzchu, żeby nie wysychał, żeby, no jak przyjdzie ciepło, żeby brzydko nie pachniał, żebyście przez przypadek wy, dzieci, albo jakieś wasze ulubione pupile nie wdepnęły w to, tak? Zasypujemy. Spokojnie śnieg, grad, deszcz przez to przesiąknie, rozpuści nam to i to się będzie powoli, powoli dozować do naszej gleby. Jeżeli macie ten suchy obornik, też po prostu róbcie na tej zasadzie, że rozsypcie sobie troszkę kory, żeby nie było widać tych granulek, posypcie tam, tylko też nie za gęsto, wszystko z umiarem, tak? Zasypujemy to. Zaraz sobie tutaj ponawożę, tylko nie chcę, żeby ten film trwał znowu bardzo długo. Mamy tutaj wstępną tą korę i teraz co robimy z borówką po takim rozsunięciu? Jeżeli jest to borówka w miarę młoda, to trzeba, tak jak z różami. A propos róż, wrzucę Wam tu filmik, zobaczcie sobie, jak zabezpieczać róże na zimę. I do róży też stosujemy taki obornik, tak? Też o tej porze roku, bo róża też potrzebuje bardzo, bardzo dużo. No jest łakomą rośliną, tak samo jak i borówka, czyli potrzebuje bardzo dużo jedzenia, tak? O! Obsypujemy sobie takie kopczyki. Jeżeli zapowiadają duże mrozy, a nie ma śniegów, taki kopczyk spowoduje, że ta nasza roślina będzie zabezpieczona korzeniowo. Korzenie po prostu przy dużych mrozach, przy wiatrach bezśnieżnym okresie zimowym nie przemarzną.
Minimum tak 20 centymetrów, żeby to obsypać. Ktoś z Was może powiedzieć, no dobrze, ale co na wiosnę z tym? No na wiosnę po prostu rozgarniecie to po całości. Pamiętajcie, że kora to nie kamień. Korę co jakiś czas trzeba uzupełniać. Z racji tego, że to jest naturalny materiał, to on gnije. A to, że gnije, dostarcza znowu materiału odżywczego, jedzonko dla naszych roślin. Czyli to jest takie naturalne, jak się dzieje w lesie, czyli te liście spadkowe, kawałki kory też spadają, one gniją, oddają całą dobroć do ziemi i takie kółeczko się zamyka. Żeby w naszych ogrodach wyglądało to tak samo, co jakiś czas trzeba uzupełniać tą korę, tak? Czyli zobaczcie, ja mam już wstępnie zabezpieczoną tą naszą roślinkę. Słuchajcie, ja jeszcze na te swoje borówki, z racji, że to są młode roślinki, rosną tutaj w przeciągu, bo z zachodu są wiatry i tutaj dosyć mocno je targają. Ja jeszcze zakładam po prostu takie worki półprzezroczyste, żeby ochronić je od tych zimnych powiewów, tak? Jeżeli ktoś ma już starsze rośliny, nie musi tego stosować. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli jest zima dosyć taka sroga, jak teraz zapowiadają, i bezśnieżna, żeby użyć sobie takiej kory, taki kopczyk zrobić. No i co? No i na tyle z tym, słuchajcie, nawożeniem. Pokazałem też, jak na szybko zabezpieczyć po nawożeniu. No i mam nadzieję, że będą smakowały Wam te owoce. Roślina na pewno Wam się odwdzięczy po takim jedzonku. Słuchajcie, ja ponawożę sobie tam dalej, pozakrywam tak jak zrobiłem tutaj z tym krzaczkiem. A Wam życzę wszystkiego dobrego w nowym roku i do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnym nagraniu. Cześć, hej!